Okej, Memory 5, John Carpenter, Halloween, Michael Myers. I wszystko jasne.
Halloween night. A small American town.
Kiedy w 1978 roku, tak 42 lata temu, nawet mnie jeszcze nie było wtedy na świecie, John Carpenter postanowił napisać, no i później nakręcić horror, nikt się nie spodziewał, że będzie to taki sukces, taki fenomen, takie zjawisko popkulturalne. Ale udało się. Jak to było? Może najpierw powiem trochę o fabule, chociaż każdy powinien ten film znać. Michael Myers jako młody dzieciak zabija swoją siostrę, trafia do zakładu psychiatrycznego, wiele lat później ucieka i krótko mówiąc zaczyna swoją misję. No może niekoniecznie misję, ale zaczyna po prostu zabijać nastolatki. Koniec, kropka. Fabuła jaka jest, każdy pewnie wie, bo to już, jak mówię, film legenda, ale kiedy John Carpenter pisał scenariusz, tak naprawdę tytuł pierwszy jaki był, to był Babysitter Murderer, czyli morderca nianiek, opiekunek do dzieci. Akcja miała się toczyć przez kilka dni, miało oczywiście być w ten sposób, ale okazało się, że czego nie ma? Gotówki. Nie ma gotówki, nie ma pieniądzurów, więc stwierdzili, okej, a gdyby tak zrobić film w ciągu jednej nocy, najstraszniejsza noc w całym roku, czyli Halloween, zrobimy to wtedy. Po pierwsze, zaoszczędzimy na kostiumach, no bo nikt nie przebiera się po 50 razy w ciągu jednego dnia. Zaoszczędzimy na lokalizacji, no bo też nie mogą być w 12 miejscach naraz, więc to się może udać. I tak właśnie narodził się Halloween. To nie jedyny moment, kiedy twórcy musieli ciąć wydatki, ciąć budżet, ponieważ nie było tych pieniądzurów. Po raz wtóry mówię, kostiumy. Nie było budżetu na kostiumy. W ogóle nic, zero. Do tego stopnia, że Jamie Lee Curtis, która zagrała rolę główną, Laurie Strode, powiedziano, słuchaj, nie mamy pieniądzurów, masz tutaj $100, idź do sklepu i kup sobie ciuchy. Dostała $100 i za $100 wykupiła wszystko, co tylko potrzebowała i w tym chodziła przez cały, cały film. W tym filmie ją tak widzimy. Czemu film jest tak ciemny? Wiele osób mówi, ale fajnie grali światłocieniem, że jest więcej nie widać. Nie, po prostu nie mieli pieniędzy na dodatkowe oświetlenie, więc robili co tylko mogli. A paradoksalnie jest, że Mustafa Akkad, który był producentem tego filmu, kiedy John Carpenter powiedział, słuchaj, potrzebuję na ten film 300 tysięcy dolarów. On mówi, co? 300 tysięcy dolarów? Dobra, masz. Czemu? Okazało się, że w tym samym czasie również produkuje on film z Lawrence'em Olivierem, który kosztuje, uwaga, 300 tysięcy dolarów. Dziennie. Więc kiedy Carpenter mu powiedział za cały film, okej, proszę, nie ma sprawy, jedziesz, jedziesz z koksem, masz, kręć, rób co chcesz. I ucieszył się oczywiście Carpenter i dobrze, bo rzeczywiście mamy tutaj legendę kina. Mnóstwo rzeczy na pewno było powiedziane na temat, jak powstała maska. Masek było kilka. Pierwszy pomysł to był clown, ale okazało się, że jest w porządku, ale nie jest najlepiej.
I spent 8 years trying to reach him, and then another 7 trying to keep him locked up because I realized that what was living behind.
Zanim jednak maska kapitana Kirka stała się tą, którą znamy i kochamy i której się boimy do dzisiaj, były jeszcze inne opcje. Były to m.in. maska z twarzą Richarda Nixona, Spocka oraz Emmeta Kelly'ego. Ale okazało się, że gdy usunęli brwi, usunęli PKS-y, jak to mawiał Jurek Killer, zmienili troszeczkę oczy, poszerzyli, ta maska była Kirka najlepsza, była bez emocji, była w ogóle przerażająca i powiedzieli, ok, z tą maską kręcimy, ta maska rzeczywiście robi robotę, to chcemy. A poza tym zapłacili za niego dolara. Za tą maskę zapłacili dolara, więc po raz wtóry udało im się zaoszczędzić grube, grube pieniądze, krótko mówiąc, bo chcieli zrobić maskę na zamówienie, ale firma powiedziała, nie, nie, słuchajcie, my ostatnio dostajemy mnóstwo takich zamówień od twórców, od filmowców, którzy nie mają kasy, którzy są na dorobku, nas na to nie stać, nie możemy, nie jesteśmy zainteresowani. Lata później ta firma wróciła i powiedziała, przepraszamy, to był wielki, wielki błąd. Michael Myers, tudzież Shape, czyli kształt, bo tak go w scenariuszu opisywał John Carpenter, był grany przez wiele osób w tymże filmie. Bo oprócz tego, że mieliśmy oczywiście aktorów, to również pewnego dnia okazało się, że aktor zachorował, nie mógł przyjść na plan. Więc co mówią? Współproducentka oraz współscenarzystka Debra Hill, pracująca z Johnem Carpenterem od zawsze, stwierdziła, okej, on tam jest w dali, stoi sobie, dobra, ja ubiorę kombinezon, ubiorę maskę i to będę ja. W sumie było kilku ludzi grających Michaela Myersa. Nie ma tego jednego, przynajmniej w pierwszej części ulubionego, że tak jak na przykład Robert Englund w Koszmarze z ulicy Wiązów, byśmy powiedzieli. Aczkolwiek Robert Englund pojawił się bezpośrednio, może nie, ale pośrednio na planie filmu Halloween. Otóż akcja filmu dzieje się w Illinois, w późną jesienią, wiadomo Halloween, ale kręcono było w Kalifornii latem, więc coś trzeba było zrobić. Nie ma liści na ziemi. Jak to wykombinować? Prosta sprawa. Budżetowo oczywiście. Poszli do sklepu, gdzie takowe można było liście papieżane kupić, pomalowali je i rozrzucali. I tym między innymi przez jeden cały dzień Robert Englund zajmował się na planie. Taki mały smaczek, ale ładnie, fajnie to powiązuje, no, nasze ikony horrorów.
Michael?
Jeżeli chodzi natomiast o postać doktora Loomisa, tutaj John Carpenter od zawsze miał przekonanie, że osoba, która będzie grała doktora Loomisa, to musi być jakiś brytyjski aktor z akcentem, z doświadczeniem, oczywiście z porządnym filmowym wykształceniem. Na początku chciał Christophera Lee, bardzo znanego oczywiście aktora, hrabia Dracula, Gwiezdne Wojny, Władca Pierścieni, albo Petera Cushinga. Obydwoje powiedzieli, bardzo mi przykro, ale 20 tysięcy, 20 tysięcy, 25 tysięcy dolarów za 5 dni zdjęciowych. Co to jest? Co to jest? Nie jestem zainteresowany. Dziękuję bardzo. Odmówili. Więc kilka innych nazwisk się przewinęło. Przeczytam Ci jakie, bo rzeczywiście lista jest astronomiczna, kosmiczna. Super. Peter O'Toole, Mel Brooks, znany m.in. z komedii, Steven Hill, Walter Matthau, Jerry Van Dyke, Lawrence Tierney, Kirk Douglas, panie i panowie, John Belushi, Lloyd Bridges, Abe Vigoda, Kris Kristofferson, również dobrze znany, Sterling Hayden, David Carradine, Dennis Hopper, Charles Napier, Yul Brynner nawet był, ten Whistle z Siedmiu Wspaniałych, a także Edward Bunker. Summa summarum, rola trafiła do Donalda Pleasence'a. Zaoferowano mu ją, on powiedział, nie, dziękuję, nie jestem zainteresowany, nie chcę. Ale jego córka właśnie, no, grała w muzyce w zespole rockowym i widziała poprzedni film Johna Carpentera, czyli Atak na 13 posterunek i powiedziała, tato, ta muzyka jest rewelacyjna, on to zrobił super. Bo oczywiście John Carpenter, oprócz tego, że reżyseruje, również pisze muzykę do swoich filmów. Musisz tam zagrać, musisz, musisz. Więc krótko mówiąc, wygrała kasa, misiu kasa. A poza tym, jak wiele lat później w wywiadzie Donald Pleasence powiedział, córce się spodobało, to po pierwsze, a po drugie musiałem zapłacić alimenty, więc pojawiłem się na planie przez 5 dni, w filmie jestem przez 18 minut, wystarczy. Czek jak najbardziej może być. Pomysł na taki, a nie inny film na Halloween John Carpenter wyniósł tak naprawdę ze swojego, może nie dzieciństwa, ale okresu, kiedy był na studiach. Studiował psychiatrię i pewnego dnia w ramach praktyk był właśnie w szpitalu psychiatrycznym i widział tam dzieciaka, który patrzył się na niego, miał tak zwane evil eye, oko zła, jakkolwiek to nie zabrzmiało, i tak go to przeraziło, że zapadło w pamięć. I kiedy pisał właśnie scenariusz do Halloween, stwierdził, to doświadczenie rzeczywiście zrobi wrażenie i naprawdę przyjdzie mi uwypuklić moje koszmary. I tak też zrobił. Kiedy zatrudniał ludzi, między innymi postanowił zatrudnić Jamie Lee Curtis w ramach pewnego rodzaju ukłonu dla jej matki Janet Leigh, która wystąpiła oczywiście w słynnym filmie Alfreda Hitchcocka Psychoza. Żeby było śmiesznie, Universal wtedy chciał nakręcić Psychozę 2 i zaproponowali rolę tytułową oczywiście, no, może nie tytułową, ale rolę główną Jamie Lee Curtis. No ale powiedziała, dziękuję bardzo, w tym momencie ja już kręcę. A ona była dopiero na dorobku. Za cały film dostała 8000 dolarów.
Dużo, niedużo, 78 rok, jak dla mnie mimo wszystko pieniądz niezły, ale biorąc pod uwagę, że teraz potrafią zarobić po 15, 20, a nawet 50 milionów dolarów w skrajnych przypadkach, no to jest po prostu insza inszość, jakby to powiedział kabaret Neonówka. Po pierwszym dniu bardzo była niezadowolona ze swojego występu, stwierdziła, jak ja mogłam tak beznadziejnie zagrać, byłam koszmarna. I kiedy wieczorem zadzwonił do niej John Carpenter, było, aha, dobra, dzwoni, dziękuję bardzo, zwolnią mnie, wezmą kogoś innego. A nie. John Carpenter zadzwonił i powiedział, super, zrobiłaś to rewelacyjnie, tipes topes, bardzo mi się podobało i dziękuję bardzo. I tak się rozpoczęła kariera Jamie Lee Curtis, królowej krzyku, która w tym momencie, oczywiście, że tak, jest jedną z najbardziej znanych kobiet, które występowały w horrorach. Spraw budżetowych, ciąg dalszy. Pamiętacie to auto, którym jeździ na początku dr Loomis, a potem Michael Myers? John Carpenter powiedział, słuchaj, potrzebuję najbardziej urzędowo wyglądające auto, jakie tylko możemy dostać. Ale pamiętaj, nie mamy kasy. Myśl przewodnia. Połowę z tych pieniędzy z 300 tysięcy wydali na soczewki, na sprzęt, na kamerę, bo taki chcieli mieć. Co zrobił człowiek od tego? Poszedł do wypożyczalni aut, pożyczył najbardziej urzędowo wyglądające auto, jakie tylko mogło być, wstawił tylko i wyłącznie kratkę oddzielającą tył przód, walnął jakąś naklejkę na magnesie czy coś, wyglądającą oczywiście z logo tego szpitala, z którego Michael Myers ucieka, i film, auto wystąpiło w filmie, wystąpiło, można tak powiedzieć. Po 2 tygodniach ściągnął naklejkę, usunął kratkę i oddał, a wypożyczalnia do dnia, no może nie dzisiejszego, pewnie teraz już wiedzą, ale wtedy przynajmniej nie wiedzieli, że ich auto wystąpiło w filmie. I na koniec coś, o czym wielu fanów zastanawiało się, jak, skąd jest nazwa, skąd jest imię i nazwisko Michaela Myersa. No przecież ktoś to musiał wymyśleć. Bardzo prosto. Poprzedni film Johna Carpentera, czyli Atak na 13 posterunek, był w Europie dystrybuowany przez producenta, który się nazywał, no właściwie dystrybutora, Michael Myers. I to jest ukłon w jego stronę w podziękowaniu za to, że zrobił świetną robotę. Minęło wiele lat i film nadal straszy. Oczywiście są pewne aspekty techniczne, które się zestarzały. No nie czarujmy się. 42 lata w technologii, dokładnie wiesz, że to jest po prostu przepaść. Ale poza tym film jak najbardziej daje radę. Polecam, oj tak, jak najbardziej straszy. Dał on początek całej gamie późniejszych tak zwanych slasherów z Jasonem Voorheesem na czele. Zresztą, jak sam scenarzysta mówi, Sean Cunningham, Jason Voorhees, czyli Piątek 13, to była zrzynka z Halloween. Podobało nam się, co zrobili, więc chcieliśmy też uszczknąć coś dla siebie i nakręcić w ten sposób. Udało się? Oczywiście, że się udało. Jason to też już jest legenda w tym momencie.
Michael Myers straszy od 42 lat, będzie straszył, gdyż kolejne części są kręcone i jeżeli lubisz horrory, jeżeli kochasz kultowe horrory, zapraszam co środę o 20:00. Publikuję jak zawsze nowy materiał. Nie zapominaj oczywiście o trylogii prawdziwego kinomana, czyli po pierwsze łapka w górę, po drugie sub i po trzecie dzwonek z opcją wszystko, bo publikuję w tym momencie 3-4 razy tygodniowo, więc żeby być na bieżąco, oczywiście, że tak, naduś dzwonek i będzie wszystko w porządku. A z mojej strony to już wszystko, dziękuję bardzo i widzimy się oczywiście w przyszłą środę. Cześć!